Dzień dobry. Jeżeli miewasz bóle mięśniowe bez wyraźnej Twoim zdaniem przyczyny, stosujesz automasaże lub może chodzisz na masaże i nie widzisz szczególnej poprawy lub jest ona krótkotrwała, czyli starcza jedynie kilka dni, a później Twój problem wraca, to najwyższy czas wybrać się na konsultację do fizjoterapeuty w celu znalezienia przyczyny. Jeżeli nie kojarzysz urazu lub czynności, po której zwyczajnie się przeciążyły, jak może to mieć miejsce na przykład po dźwiganiu ciężkich przedmiotów przy przeprowadzce skutkującym bólem pleców lub wielogodzinnym siedzeniu przy komputerze z pochyloną głową, po którym odczuwasz bolesność karku, to bardzo możliwe, że masz jakiś poważniejszy problem, który trzeba rozwiązać. Zwykle mięśnie, które nie doznały urazu, bronią się nadmiernym napięciem przy przeciążeniach w statycznych pozycjach, bo zamiast pracować dynamicznie, czyli z różnym napięciem i długością, cały czas zmuszone są pracować bez ruchu, a tego mięśnie nie lubią i źle tolerują w dłuższym czasie, ponieważ nie mają wtedy należytego ukrwienia i odżywienia, a są obciążane bez przerwy. Innym powszechnie występującym mechanizmem objawiającym się bólem i często zapaleniem jest przechłodzenie mięśnia, ale to raczej zauważysz, niestety zwykle dopiero po fakcie. Największy problem stwarzają sytuacje, w których nie zauważasz wyraźnej przyczyny, a cierpisz na bóle mięśniowe. Często mięśnie mają zwiększone napięcie, jeśli w stawach znajdujących się bezpośrednio w ich sąsiedztwie jest jakaś patologia lub staw ma zaburzoną biomechanikę, co często pojawia się w sytuacji dolegliwości ze strony kręgosłupa. Mięśnie jako jedne z tkanek docelowych w układzie ruchu mogą mieć również zwiększone napięcie przy problemach w obrębie korzeni nerwowych podrażnianych na skutek różnych patologii kręgosłupa lub chorób centralnego układu nerwowego w obrębie rdzenia kręgowego lub mózgu. Zdarzają się również choroby bardziej podstępne, jak dystrofie, fibromialgię i wiele innych, których przyczyn ciągle nie znamy. Czasem są to zwyczajne niedobory witamin lub innych składników. Często nadmierne napięcia mięśniowe są również skutkiem wad postawy lub po prostu generowane nieprawidłowymi postawami w pracy, a bywa, że i kompensacjami po przebytych urazach, nawet odległych miejsc od tych objawowych. Jak widzisz, przyczyn jest mnóstwo, dlatego jeśli miewasz nawracające bóle mięśniowe, zgłoś się do fizjoterapeuty i zadajcie sobie kluczowe i podstawowe pytanie, dlaczego dany mięsień lub mięśnie bolą i dopiero po znalezieniu odpowiedzi na to pytanie zacznij je rozluźniać, masować, rolować, rozciągać. Pamiętaj, że bez diagnozy nie ma skutecznego leczenia i szkoda czasu na metody prób i błędów, kiedy ból nie pozwala normalnie funkcjonować.